Cześć kochani, witam was w nowym odcinku. Dziś zagramy sobie w Taco Mia. O co chodzi? Będziemy chyba otwierać budkę z tacosami. Ja cię, tutaj jakieś zawody są w jedzeniu tacosów. No ale się spociłeś przy tym jedzeniu, ale was będą brzuchy bolały. Już mi was szkoda, naprawdę. Wygrała Mia. O, Mia, dostałaś piękny puchar z takosem. O, nawet w gazecie jesteś opisana. Mia otwiera swoją pierwszą knajpkę z takosami. Tutaj mamy opcję grillowania, oczywiście, opcję budowania taco i miejsce sprzedaży. O, wchodzi tutaj jakaś dziewczyna. Bierzemy od niej zamówionko. Mhm. Bułeczka, tak, jakieś różne rzeczy. Ok, zamówienie ląduje na górze. Przechodzimy do grillowania. Mięso musimy sobie ugrillować. I o co tutaj chodzi? Bo musimy czekać do tej niebieskiej strzałki. Tak, musi być pyszne to mięso. Ok, gotowe. Trzeba odwrócić. Flip. Odwracanie, tak. Dobrze, i czekamy. Tak. Właśnie tak, gotowe. Możemy wsadzić to tutaj. Teraz bierzemy ser. Nakładam, aha, więcej tego sera ma być. Tak to się robi. Więcej sera. Okej, cebula. Nie zabrałam cebuli? Zabrałam. I ketchup. Nie, to jest sos jakiś ostry. Bardzo ostry sos. I zawijamy. Wkładamy zamówienie nasze tutaj. Tohru, jesteś zadowolony? O, dziewięćdziesiąt jeden punktów. No myślę, że całkiem nieźle, jak za pierwsze taco. Generalnie nigdy w życiu taco nie jadłam. Nie wiem, czy wy jedliście. To chyba jest dość takie ostre danie. Franco. Franco przyszedł po taco. Ale mu się te wąsy tutaj ruszają. Dobra, przechodzimy do grillowania. To mięsko tutaj dajemy. A i musimy... A czemu tutaj jest mięso dwa razy? Aha, nie, dobra, okej. Jest jeden raz mięso dla niego. Musimy wziąć tą łopatkę. Zaraz będziemy przewracali na drugą stronę. Tak, odwracamy.
I czekamy. Czekamy, czekamy, aż to mięsko będzie takie pyszne, po prostu rozpływające się niebo w gębie. Tak, cudownie. I teraz tutaj chcę majonez. Tak? Po, na całej długości, proszę. Ok. Co to jest, jakaś fasolka? Chyba fasolka. Brązowa fasolka. Zielone, to jakaś sałatka na pewno. I tutaj jakiś dziwny produkt, sos, powiedzmy, że to jakiś sos. Dobra, zawijamy to. I nasze zamówienie ląduje tutaj. Jesteś zadowolony, Franco? Lubisz nasze taco? osiemdziesiąt sześć punktów. No wiesz co? Jest okej, ale w sumie to nie wyszło ci. No. Dobra, mieliśmy dwóch klientów. Nie jest najgorzej, no. Jak na początkującego, który nigdy nie jadł taco, myślę, że jest całkiem w porządku. Przechodzimy dalej. Co się tutaj dzisiaj wydarzy? Dostajemy nowego konsumenta, Zoe. Myślę, że też przyjdzie nas odwiedzić. Chicken, aha, kurczak dochodzi do menu. O, idzie Mia, nasza nowa y, konsumentka. Mam nadzieję, że będziesz zadowolona z taco, które dla ciebie zrobimy. Hmm? Tutaj jest jeszcze jakiś nóż pokazany, to nie wiem. Zaraz się dowiem o co... A, to jeszcze na pewno będziemy musieli kroić. Dobra, ona chce z kurczakiem te taco. To jest też do wyboru kurczak. Tutaj się smaży, smaży, się smaży. Fajnie, bo są cztery palniki aż. Aż cztery palniki, na których można smażyć mięso. Dobra, zaraz będziemy odwracali. Aha, nie kroić. Dlaczego kroić teraz? Aha, na tej zasadzie, na patelni pokroić. Zróbcie tak w domu, to was mama wyrzuci z kuchni. Na teflonowej patelni nożem kroić. Nie, jakoś tego nie widzę. No, chyba by nie była zadowolona. I odwracamy. Tak, kilka razy. Czekam, aż tutaj ten czas dopłynie nam do końca. Czekamy, czekamy. Ładnie to wygląda takie mięso. Po prostu aż, aż zgłodniałam na jego widok. Widok kawałków kurczaka. Pychotka. Done. Gotowe. Proszę, wkładamy. I co tutaj jeszcze chciała? Sałatki jakieś. O, to nie są sałatki, może to jest papryka. Nie wiem. To jest na pewno ser. I majonez.
Dobra, proszę bardzo. Stawiamy. Zamówienie tutaj. Proszę. Zoe, co ty na to? Jest! dziewięćdziesiąt cztery punkty! Wiecie, jak to jest dużo? Jeszcze sześć i by było sto. Dobra, tutaj... O, ja cię! Troje ludzi. Tohru. Tohru przyszła po taco. Tohru, Tohru. Okej, tu od razu też weźmiemy sobie zamówienie od tego starszego pana. Ten starszy pan będzie chciał z kurczakiem. Dobra. I kto jeszcze? Akari. Akari. W porządku. No to robimy. Yy, tutaj będzie takie mięso. Tutaj będzie takie mięso. Tutaj będzie... Co, wszyscy chcą? Nie. Tutaj jest jedno takie. <clears throat> Okej. W takim razie czekamy. Czekamy, aż to wszystko się pięknie upichci. Mamy trzy palniki zapełnione. A tutaj co? Tutaj będziemy ciąć chyba. Tak, tutaj na pewno będzie trzeba ciąć tego kurczaka zaraz. Mhm. Cięcie. I tutaj cięcie. Tutaj zaraz będzie odwracanie z lewej strony i flip. Odwracanie. Flip i flap. Jeszcze chwilkę i wszyscy będą mogli dostać swoje zamówionko. Flip, odwracamy. Cyk, cyk. I tutaj też odwracamy. Proszę bardzo. Które będzie pierwsze? Chyba te. Tak, myślę, że to będzie pierwsze. Ok, gotowe. Wkładamy. I do tego będzie... Nie, to nie to zamówienie. O to zamówienie mi chodziło. Do tego będzie ser. Tak. Yy, do tego będzie to coś. Wygląda jak kostki lodu, ale to chyba jest cebula tak pokrojona. I ostry sos. Tak. I zawijamy. Te zamówienie. Cyk, proszę bardzo. Te zamówienie idzie do klienta. Tohru, jesteś zadowolona? siedemdziesiąt dziewięć? Dlaczego? Może dlatego, że ten sos jej tak wystaje na boki. No, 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 to już jest gotowe. To odkładamy sobie na bok. Eee, co ja zrobiłam? To jeszcze raz trzeba. Co ja zrobiłam?
Nie. Jednego mi się nie udało tam włożyć, a drugie wyrzuciłam. Ja cię, jaka porażka. Po prostu nie polecam wam mojego lokalu. Nie polecam. Jak tu przyjdziecie, będziecie długo czekać w kolejce i dostaniecie pomylone zamówienie. Dobra, to trzeba pokroić. Kroimy. I czekamy. I kroimy jeszcze raz. Znowu na teflonowej patelni, za którą mama będzie zła. Dobra. Się zacięło. No i co? Dłużej się posmaży, jak się zacięło. Trudno. Wina gry. <laughs> Przycięta gra. Halo, halo. No, zaczęło grać w końcu. Czekamy, czekamy. Jeju, jak to długo się robi. Strasznie długo to trwa. Dobra, odwracamy. Flip, flip. Flip, flip, flip. I tutaj też odwracamy. Flip, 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 flip. Ślicznie. Po prostu ja wiem. Ja wtedy tam wyrzuciłam to mięso, bo mi nie wyszło. Tak, bo ja chciałam, żeby mój klient dostał to, co najlepsze, a nie jakieś yy, nie, niedorobione jedzenie. O co tu chodzi? Gotowe. No i co, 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 co jest gotowe? Aha, mamy dwa, no to w porządku. Ja cię... Dobra, mamy dwa, dobrze jest, że mamy dwa. Dobra, nie możemy wyrzucać, wyrzucać tych składników poza te taco, bo później ci ludzie nie są y, dobrze nastawieni do nas. Tak, sos. Dobra, i zamykamy. Dobra, i to jest to zamówienie. Proszę bardzo, idź i nie grzesz więcej. A Kari, co ty na to? dwadzieścia trzy punkty? Czemu? Co? I zero na piwku? Chyba oszalałaś. No trudno. Dobra, co ty chcesz? Ostry sos. Proszę bardzo, ostry sos. Do tego ta cebulka pokrojona w kosteczkę. Tutaj nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Coś dziwnego pokrojone w kostkę i jeszcze raz ten ostry sos. No mam nadzieję, że to zamówienie będzie w porządku. Chociaż jakieś popęk-, popękane jakieś jest to ciasto z tego taco. Dobra. Woli, co ty na to? siedemdziesiąt cztery. No zjem, ale więcej tu nie przyjdę. Zjem, ale więcej tu do was nie przyjdę. No zobaczymy jeszcze.
Dobra, kochani, to koniec na, na dziś z robienia tacosów. Szczerze mówiąc, jestem w tym beznadziejna i nie polecam mojego lokalu. Nie przychodźcie do mnie, nie róbcie u mnie zakupów, <laughs> ale za to możecie polubić mój kanał, zostawić lajka, dać subskrypcję, żeby was nic nie ominęło i oczywiście zostawić jakiś fajny komentarz. <laughs> Może jak robić dobre tacosy, żeby ludzie po prostu chcieli do mnie przychodzić, bo te, które robię obecnie, są beznadziejne. <laughs> Dzięki, na razie, cześć.